Cześć, jestem Paula, a to kolejny odcinek CUKexpert. Dziś skupimy się na temacie, który jest szczególnie istotny podczas zimowych wakacji, czyli ubezpieczeniu turystycznym. Ale zanim przejdziemy do głównego tematu, mam do Ciebie pytanie. Wolisz narty czy snowboard? A może sanki? Ja wybieram snowboard. Czy istnieje ubezpieczenie dla narciarzy? Co do zasady nie ma typowego, oddzielnie funkcjonującego ubezpieczenia narciarskiego czy snowboardowego. Jest to rozszerzenie do polisy turystycznej, a nie odrębna kategoria ubezpieczeniowa. Zawsze, zanim wykupisz ubezpieczenie podróży, wybierając się na białe szaleństwo, sprawdź, czy polisa w swoim zakresie zawiera uprawianie sportów zimowych, czy konieczne jest jej rozszerzenie. Jeśli wybierasz się w polskie góry, opiekę medyczną masz zagwarantowaną przez NFZ. Warto jednak wykupić ubezpieczenie turystyczne, które obejmie NNW, następstwa nieszczęśliwych wypadków. Jeśli dojdzie do uszczerbku na zdrowiu podczas jazdy na nartach lub snowboardzie, towarzystwo wypłaci Ci świadczenie, które zapewni środki finansowe na powrót do zdrowia i sprawności. W przypadku wyjazdów zagranicznych polisa turystyczna zapewni pokrycie kosztów leczenia. To oznacza, że towarzystwo zapłaci za wizytę u lekarza, pobyt w szpitalu lub operację, a te mogą być bardzo kosztowne. Pamiętaj, że za granicą akcje poszukiwawcze i ratownictwa w górach są płatne. Wykupując odpowiednią polisę turystyczną, masz pewność, że takie koszty również zostaną pokryte w ramach ochrony ubezpieczeniowej. Wybierając się na zimowe wakacje, zarówno w Polsce, jak i za granicę, warto zwrócić uwagę na dodatki i rozszerzenia, jakie proponują towarzystwa do ubezpieczenia. Na pewno, ruszając na narty czy snowboard, warto ubezpieczyć swój sprzęt. Dzięki temu masz pewność, że jeśli dojdzie na przykład do kradzieży lub uszkodzenia Twojej deski snowboardowej, nart, kasku lub innego sprzętu sportowego, towarzystwo wypłaci Ci stosowne odszkodowanie. Jeśli planujesz sprzęt narciarski wypożyczyć, warto polisę turystyczną rozszerzyć o OC. Wówczas odpowiedzialność za wyrządzone szkody w wypożyczonym sprzęcie narciarskim czy snowboardowym przejmie ubezpieczyciel. OC przyda się jednak przede wszystkim wtedy, gdy w wyniku spowodowanego przez Ciebie wypadku ucierpią osoby trzecie. OC uchroni Cię przed kosztami będącymi następstwem wyrządzenia szkody, a ubezpieczenie pokryje odszkodowanie dla osoby pokrzywdzonej. Co ważne, od poprzedniego roku wszyscy miłośnicy szusowania, którzy planują aktywnie spędzać czas we włoskich górach, mają obowiązek posiadać ważną polisę OC.
Warto o tym pamiętać, ponieważ brak ubezpieczenia wiąże się z mandatem w wysokości od 100 do 150 euro. Dodatkowo nieubezpieczone osoby mogą stracić skipas, nawet jeśli został on opłacony na dłużej. Sam karnet też możesz ubezpieczyć. Jeśli dojdzie do uszczerbku na zdrowiu, np. złamiesz lub zwichniesz rękę czy nogę, otrzymasz zwrot kosztów za niewykorzystany skipas. Warto też wspomnieć o bagażu, to znaczy o ubezpieczeniu bagażu. Wiadomo, że się przyda w razie zaginięcia Twojej torby czy walizki. To jest sprawa oczywista. Jednak na co warto zwrócić uwagę, żeby odszkodowanie rzeczywiście zapewniło rekompensatę za poniesione straty? Wyobraź sobie sytuację, że Twój bagaż zaginął, a Ty otrzymujesz od ubezpieczyciela wypłatę odszkodowania, która stanowi jedynie połowę wartości Twojego aparatu fotograficznego lub laptopa, który zaginął razem z walizką. Mało tego, była tam też biżuteria, dużo więcej warta niż odszkodowanie. Jak uniknąć takiej sytuacji? Przy zakupie ubezpieczenia bagażu warto zwrócić uwagę na kilka kluczowych kwestii. Na pewno jest to zakres ochrony. Ubezpieczeniem objęte są zazwyczaj przedmioty zwyczajowo zabierane w podróż, takie jak odzież, książki czy aparat fotograficzny. Jednak cenne przedmioty, np. biżuteria, mogą nie być objęte ochroną. Zwróć na to szczególną uwagę. Kolejna ważna sprawa to wartość przedmiotów, które przewozisz w swoim bagażu. Elektronika, jak aparat fotograficzny, jest zazwyczaj objęta ubezpieczeniem, ale pamiętaj o relacji jego ceny do kwoty ubezpieczenia. Dlatego koniecznie zwróć uwagę na sumę ubezpieczenia. Ubezpieczając bagaż, wybierz kwotę, do jakiej chcesz go ubezpieczyć, mając na uwadze, co w nim planujesz przewozić. To wszystko na dzisiaj. Pamiętaj, że bezpieczeństwo w górach to nie tylko umiejętności narciarskie, ale także odpowiednie ubezpieczenie. Wybierając się na stok, warto zadbać o kompleksową ochronę. Życzę zatem bezpiecznego szusowania i wypoczynku. Jeśli masz pytania, śmiało pisz w komentarzu.